W tym odcinku pokażę Wam, jak wbić łatwo Edgara na 800 pucharków, albo nawet więcej. Bierzemy sobie barierę, bierzemy Star Power Rękoczyn, gadżet Polatajmy, tarczę i regenerujące punkty życia o 50% skuteczniej. Na przykład pokażę w tej rundzie, co to będzie. Bo to jest mega OP jak dla mnie. Ja tak łatwo wbiłem 800 pucharków na Edgarze. Jak będziecie chcieli innych zadymiarzy, to piszcie w komentarzu. Ja znajdę wam jakiś poradnik, dlatego. No i to chyba tyle. No i zobaczcie, co zaraz będzie. Ja walnę sobie tu emoteczkę. Nie skaczemy na tego, bo to nic nie da, bo nie mogę. Skaczemy sobie tak. Essa. Zobaczcie, i dostaję tutaj plusowe punkty, jak atakuję. Więc to nam daje taką barierę, więc mamy łatwiej ogólnie. No nie, tu sobie ten Angelo, jak zawsze, jakaś awantura. Ja tego nie wygram, jak ten Angelo będzie. Jak ja sam zostanę, to ja tego nie wygram. No i zobaczymy w kolejnym odcinku, co będzie. A wy zostawcie teraz łapeczkę w górę i zobaczymy, co będzie w następnym odcinku. Ja tu już to spróbuję wygrać. Spróbuję. Dobra, mam hiperkę, ale jej teraz nie użyję, bo się nie opłaca. Ja tu nic nie zrobię, więc poczekam. Ten Frank ma więcej HP, więc... Nie, no co ja zrobiłem? Przypadkowo walnąłem. Ja. Ale dobra, czekamy. Idziemy. W krzaku czekamy na ulta. Ja już mam tutaj, jak widzicie, ulcika odpalonego. Ja już mam tutaj ulcika. Dobra, idziemy. No nie, no co ja zrobiłem? Muszę się jeszcze tak kiedyś, bo mi to nie wychodzi. Nie, to się nie... Dobra, piszcie w komentarzach, jak byście chcieli kolejny film. Możecie wybrać, co chcecie. Fortnite, nie wiem, Minecrafta. Minecrafta bym sam nie chciał. Ale piszcie, czy chcecie jakiś poradnik kolejny. No i siema. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.